Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, filmiku, gdzie ja Wam pokażę naszą podróż tutaj do Kanady. W sumie od A do Z zaraz Wam powiem, jak lecieliśmy i ile godzin to trwało. Z drzwi, z drzwi do drzwi to zajęło to praktycznie z dwadzieścia cztery godziny, a, bo wstaliśmy, ja już o trzeciej nie spałam, <laughs> bo byłam ta, tak podekscytowana. Taksówka nas odebrała o piątej, moja o piątej trzydzieści, bo też mieliśmy opóźnienie z taksówką. Jak oglądaliście ostatni vlog, to widzieliście, jak już John pojechał z dziewczynkami, ja czekałam z Gabi. My bierzemy dwie taksówki, bo jest taniej niż zamówić busa o tej godzinie. Po prostu dwie taksówki osobno kosztują nas około sto złotych, a ostatnio jak wzięliśmy bus, to kosztowało to sto pięćdziesiąt złotych. So, dlatego bierzemy dwie, dwie osobne taksówki. No lici-, lecieliśmy o siódmej trzydzieści Warszawa do Zurichu. Z Zurichu, w Zurichu mieliśmy trzy godziny, trzy i pół. E, potem, e, no, potem po, e, polecieliśmy Zurich Calgary. E, ten lot był około tuż poniżej jedenastu godzin, dziesięć godzin z hakiem. E, I zobaczycie zaraz, jak, e, ten lot wyglądał. Potem wiecie, z bagażem i tak dalej, to może nie całe dwadzieścia cztery godziny, ale bardzo długo to trwało. Byliśmy bardzo zmęczeni pod koniec naszej podróży, ale dziewczynki, zobaczycie, jak się zachowywały, ale dziewczynki na medal. One już są przyzwyczajone do takich długich lotów, albo leciliśmy do, mm, do Stanów. Też w trakcie filmu powiem Wam nasze trochę takie triki, e, też wiekowo i też jak lecieć z niemowlakiem, co jest, co najbardziej polecamy, e, w takiej podróży. Zapraszam do oglądania. Oddaliśmy bagaże i tutaj taki ważny punkt. W Warszawie jest, e, stoisko, jak lecicie lotem, e, lub Star Alliance, to jest takie miejsce dla rodzin, żeby zrobić check-in i to jest coś, co polecam. Dziewczynki też nagrały dla swoich znajomych, e, wiadomości, że zaraz lecimy, że ich pozdrawiają, co było takie przesłodkie <laughs> moim zdaniem. E, no i, e, też jeśli chodzi o te suitcase, takie walizki z skuterem, to bardzo Wam polecam. Podlinkuję je poniżej, gdzie ja je zamówiłam i naprawdę myślę, że to jest taki dla nas ogromny hit. Oczywiście patrzyliśmy się na samolot, z którego będziemy lecieć. Trochę się pobawiliśmy na plac zabaw i wypiliśmy kawę. My akurat mi tylko czekaliśmy około pół godziny przed, e, gate i potem wystartowaliśmy. Też taki dodatek, e, b-, bonus, to by byliśmy w część samolotów, gdzie były praktycznie same dzieci.
I przez to nie przeszkadzaliśmy też innym pasażerom, a, ale Gabi też na medal, ona w ogóle nie płakała, razem się trochę bawiłyśmy, trochę sobie porozmawiała. Też plusem był, że dwa, dwie siedzenia obok mnie były puste, so John siedział ze starszymi dziewczynkami, a ja siedziałam z Gabi.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all.
Najpierw trochę kolorowałyśmy, jak widzieliście, Gabi się bawiła nową zabawką, którą dostała, taką, taki pluszak, w sumie wszystkie dziewczynki dostały takie pluszaki od Edelweiss, czy to był Lot, nawet nie wiem, a i też były zadowolone. Gabi tutaj leżała obok mnie i trochę się bawiłyśmy, a dziewczynki też e, pozwoliliśmy obejrzeć ich pierwszy film, bo my akurat jeśli chodzi o podróże i chcą sobie coś oglądać, to jest ok. Oni sami się, one same się regu-, regulują, czasami oglądają pół bajki, potem sobie kolorują, potem dwie bajki i coś innego robią.
Niestety nie mieliśmy żadnych pięknych widoków podróży, ale that's okay. Gabi nam zasnęła, ale tylko na kilka minut.
To zależy, jesteśmy w podróży, wszystko wolno.
Potem od razu
Wstała i praktycznie był czas, żeby wyjść z samolotu a i przejść się na, do kolejnego miejsca. Tutaj w Zurichu mieliśmy dodatkowe sprawdzenia paszportów i tak dalej. To trochę zajęło, ale byliśmy w miarę cześć, wcześnie do, do miejsca, gdzie będzie nasz samolot. Nawet musieliśmy poczekać pół godziny do czterdzieści pięć minut, żeby dowiedzieć się, skąd startujemy, bo tak wcześnie byliśmy na lotnisku w Zurychu. Niestety nie ma innych lotów. Bardzo często to jest taki najbardziej popularny, najtańszy lot, żeby dolecieć do Calgary. Jest przez Zurich, no to tak, tak było i było to też trochę fajnie, bo musieliśmy się przyjechać kolejką. Dziewczynki też się fajnie bawiły, bo tutaj i windą i tak dalej, i tak dalej. Co nie było tak źle. I znowu tutaj polecajka, <laughs> jeśli chodzi o te walizki, skuterki, bo nasze dzieci też przez lotnisko szybko nie jeździli, ale to było coś, co mogły robić, jak czekały na nas, jak im się znudziło i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, w Zurychu też był taki sklep, taki second hand, Z rzeczami z drugiej ręki, jeśli chodzi o takie kolekcje premium, luxury i tak dalej. To było bardzo ciekawie. No i jak czekaliśmy, to Gabi coś zjadła. Jak widać, ona nadal uwielbia papki i <laughs> nic nie chce brać do rąk, ale to dla nas jest też trochę lepiej, ułatwia nam e, trochę życie. No, ona coś zjadła, my też sobie kupiliśmy kanapkę na spółę, bo jednak byliśmy troszeczkę, nie byliśmy bardzo głodni, ale byliśmy troszeczkę głodni, wiecie jak jest. E, I mieliśmy okazję, żeby też trochę pochodzić e, po tym lotnisku i zobaczyć, co tam jest nowego. Te tablety, które mamy, to są Kindle Fire, które też polecam, bo jest dużo, jest dużo fajnych aplikacji dla dzieci i tak dalej. I też jest taki, że mogą robić różne zdjęcia i dodawać swoje, swoje dzieła artystyczne do tych zdjęć. I tutaj Matylda właśnie to robi i to też było fajnie. Kawa też była. No i Gabi w piżamce też bardzo zadowolona.
The feeling is all gone. The feeling is all gone. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, put me together, take me back where I
Jeśli chodzi o lot z Zurychu do Calgary, to lot był bardzo długi, ale te konfiguracje, gdzie widzicie, gdzie siedzimy, to jest, my jesteśmy koło miejsca, gdzie można zamówić bassinet. To jest takie miejsce dla spania dla dzieci. Obok mnie byli dwóch um, ludzi z Niemiec e, i bardzo byli pomocni i na początku chyba byli trochę przestraszeni, e, że siedzą koło rodziny z tyloma <laughs> dziećmi, bo nawet liczyli, ile mamy dzieci, ale potem byli bardzo mili i sympatyczni naprawdę tutaj. E, Nawet jak Gabi, nie wiem, spadła jej zabawka, to podnosili, e, zabawili ją i widać było, że bardzo lubią dzieci. To też było takie miłe i sympatyczne do ogarnięcia. No i tutaj widzicie część tego bassinet i jak macie długie loty, to jest co najbardziej polecam, To jest, zależy jaka linia lotnicza, ale w niektórych liniach to jest do dwudziestu kilo, można sobie zamówić takie siedzenie. My akurat w lot, w lot, żeby do, to dostać do Calgary nie musieliśmy dopłacić, żeby zarezerwować to miejsce, ale z powrotem do Polski musieliśmy dopłacić około pięćdziesiąt dolarów, to wyszło po, a troszeczkę ponad dwieście złotych, um, żeby wrócić właśnie i mieć ten bassinet, ale to jest naprawdę warty każdy grosz, bo można tam odłożyć dziecko. Gabi tam sobie siedziała, leżała, nawet była na brzuszku przez jakiś czas i no i jak zasnęło, to też mogłam ją odłożyć, zjeść na spokojnie i tutaj jedzenie było nawet całkiem okej. Jedynie co mnie trochę zaskoczyło jest, że ten makaron z serem miał jabłko w środku i to było takie pomieszanie słone ze słodkim, so dla mnie to było trochę weird. Je, dziwne. Jeśli chodzi o zabawy z dziećmi, to ja kupiłam takie małe pojemniczki plasteliny. Dziewczynki też oglądały kolejny film. Na, na tych miejscach też były um, różne gry. To był, ten lot też był w trakcie naszego dnia. To dziewczynki nie były w ogóle, jak już Emma się wyspała, to dziewczynki nie były za bardzo śpiące. Dopiero pod koniec lotu zaczęły, e, chciało im się coraz częściej spać. My też wzięliśmy ze sobą i to jest coś, co polecam, to jest bardzo, bardzo dużo przekąsek, bo bez przekąsek <laughs> to byśmy po prostu nie przeżyli. Jeśli chodzi też o jedzenie dla dzie- dzieci, to za bardzo naszym dzieciom to nie smakowało. No i tutaj generalnie dziewczynki trochę spały, trochę kolorowały, trochę się bawiły tymi rzeczami, które spakowałyśmy, trochę oglądały filmy i lot jakoś powoli, <laughs> powoli przeleciał. Najgorsze były te ostatnie dwie trzy godziny. Ja obejrzyłam jeden film, John też obejrzał jeden film i naprawdę było całkiem okej. No i tutaj już lądujemy. Jak widać po naszych <laughs> minach, wszyscy jesteśmy po prostu padnięci, <laughs> ale jakoś to <laughs> przeżyliśmy.
Until the airplane has reached its final parking position and the fasten seatbelt sign has been turned off. Please take care when vermeiden.
This is what tired looks like.
Mobiltelefone können ab jetzt wieder uneingeschränkt genutzt werden.
Look at this.
Kapitän Eduard Schmutz und seine Besatzung verabschieden sich hier von Ihnen.
I think Daddy looks a lot worse than Mama.
Wir hoffen, dass Ihnen der Flug mit uns gefallen hat und dass wir Sie bald wieder an Bord begrüßen dürfen.
I'm just seeing how you look. Oh, smushy.
Im Namen für die heutige Edelweiss-Besatzung wünsche ich Ihnen jetzt ganz einen schönen Aufenthalt.
No i kochani, tak wyglądał nasz lot. Patrząc się na to, to Aż mi ciężko, <laughs> ciężko myśleć, że już niedługo wracamy. A, ale ten lot z powrotem jest troszeczkę łatwiejszy, jeśli chodzi o lot, bo y, tutaj wylatujemy tak po południu. To wiecie, w, wejdziemy w samolot, coś zjemy, zaśniemy, a i to jest troszeczkę gładziej, co pamiętam jest, że do Europy jest troszeczkę y, łatwiej wrócić samolotem z Kanady, ale potem przez ten czas jest trochę dziwniejszy, bo lądujemy wtedy rano i musimy jakby przedłużyć, nie spać cały dzień, żeby jakoś wrócić do normalny, normalnego czasu. Tutaj, jeśli chodzi o powrót do czasu, like, przestawić się czasowo, to ten jetlag było wiele łatwiej z Europy do Kanady, a z Europy do Stanów, a wracając jest ciężej. So coś za coś. Um, no, my już jesteśmy ponad połowie po naszej podróży. Wiem, że był taki lag, jeśli chodzi o filmy, ale niestety komputer mi się zepsuł, teraz mi aparat siadł, a nie wiem, coś ostatnio mam z technologią, mam jakiegoś pecha, ale whatever. C'est la vie! Cieszę się, że jestem. Dzisiaj mamy specjalną podróż. Cieszę się, że mogę z Wami się podzielić tym. Jak macie jakieś triki, tips, jeśli chodzi o podróże z dziećmi, to dajcie znać w komentarzach poniżej. Możemy sobie stworzyć taką wspólną listę poradni, jeśli chodzi o loty z dziećmi. A też widzieliście na sam koniec, że Matylda ssała na lizaku. To też jest coś, żeby o uszy odetchnąć. Ja kupuję te lizaki bez cukru, bo wiecie dlaczego. <laughs> Żeby było na, dla wszystkich łatwiej, a, i to też miałam ze sobą. Dla mnie najważniejsze to jest ten bassinet, milion przekąsek, dużo takich świeżych, fajnych, nowych zabaw, tablet i też odpuszczanie. To nie jest, lot samolotem to nie jest ten czas, żeby upewnić, żeby wszyscy najzdrowiej jedli, żeby nie oglądali dużo. Like ja odpuszczam samolot i takie travel days, it's all good. Nic się nie, im nie stanie, jak przy, obejrzą dwie bajki. Naprawdę, like, to jest mój chyba najważniejszy trik, jest wyluzować, pozwolić, chill out, life is good. A i wtedy dzieci też czują wasz luz i jest to wiele łatwiej podróżować. To jest mój biggest trick. Dobra, jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja, i Emma, i nasza baby Gabi, i John, i wszyscy, Ania, Steve, Luke, wszyscy życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
Talk to me and tell me all that you've seen and all the colors. Summer love.